Cześć Wam. W tym odcinku chciałbym zrobić taki test, taki eksperyment, jak bardzo wytrzymały jest nasz karton na płyty analogowe. Wziąłem karton na płytę dwunastocalową, tak zwany karton wzmocniony. Mam dwie płyty analogowe zapakowane, kupione z Allegro za kilka groszy. Zapakujemy je i przeprowadzimy kilka testów. Zaczynamy od pakowania gniazda. Zamykamy raz, dwa, trzy. Mam tutaj taśmę klejącą, pomarańczową i żeby kartonik nam się nie otwarł, skleimy go. Gdy już jest zapakowany i sklejony, owiniemy go jeszcze folią stretch. Test przeprowadzimy w warunkach naturalnych, czyli co może się z tą paczką stać podczas podróży do klienta. Dwie płyty analogowe w kartoniku wzmocnionym. Wzmocnienie tego kartonika charakteryzuje się takimi odbojami, taką, takim nadmiarem tektury, który powoduje amortyzację podczas upadku. Co może się wydarzyć podczas pierwszej próby? Na przykład nam spadnie. O, i ktoś jeszcze w niego, w niego kopnął. Co może się drugiego zdarzyć? Że ktoś w emocjach negatywnych uderzy nim w podłogę. Dosyć mocno. Albo co gorsza, ktoś rzuci tym w ścianę. Zastanawiam się, czy jest jakiś trzeci test. Być może, albo czwarty, być może ktoś by chciał to zgnieść w swoich rękach. Dałem tutaj dosyć dużo swojej siły. Myślę, że może jeszcze ze trzy razy nim rzucę w ścianę i zobaczymy, co się wydarzy z tymi płytami. Może jeszcze raz mi spadnie i kopnę. I myślę, jak jeszcze raz rzucimy, to będzie w porządku. Tak oto przesyłka przychodzi do klienta. Gdy zostaje wręczona klientowi, to jeszcze temu klientowi spada. I nie chcemy reklamacji, nie lubimy reklamacji, dlatego sprawdzamy, co się stało z kartonikiem oraz, co, co ważniejsze, zawartością kartonika.
Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz taki test przeprowadzam, więc sam jestem ciekaw. Folię też dajemy na bok. Przecinamy taśmę. Nie wiem czemu, ale sam się stresuję. Odpakowywujemy. Raz, dwa. I zobaczymy, jak wyglądają płyty w środku. Jedna o Pinokio jest cała. Trudno, drodzy Państwo, jakby stwierdzić, czy stało się coś z kartonikiem, bo on już sam był taki dosyć mocno pogniecony. A nie pakujemy, sprawdzamy drugą. Druga płyta również jest, jest cała. Co możemy jeszcze sprawdzić? Możemy sprawdzić, czy są jakiekolwiek zagięcia w gnieździe. To by świadczyło też o tym, czy płyty albo opakowanie płyt mogły zostać uszkodzone. Tu mówimy o tej, o tej powierzchni. Nie ma jakby żadnych dodatkowych zagnieceń, więc przypuszczam, że kartonik spełnił swoją, swoją rolę, swoje zadanie. O tych elementach amortyzujących, o których wspominałem, to są tutaj te miejsce, ta przestrzeń. Więc jak zamkniemy ten kartonik, to on ma dosyć dużo przestrzeni, która amortyzuje jakiekolwiek upadki, czy to, co się może z tą płytą wydarzyć w trakcie przesyłki. Myślę, że test przeszedł prawidłowo. Ten karton jest wykonany z tektury trzywarstwowej o gramaturze pięćset dziesięć, więc to jest również tektura wzmocniona, która jeszcze bardziej gwarantuje jakby bezpieczeństwo zawartości. Dzięki, trzymajcie się.